Szkoła na Widelcu to fundacja, która zajmuje się promocją edukacji kulinarnej i promocją dobrego jedzenia, głównie wśród dzieci i młodzieży, bo wierzymy, że to ma sens i to jest immanentny element lepszego życia. Fundacja Szkoła na Widelcu zajmuje się promocją edukacji kulinarnej głównie poprzez robienie warsztatów kulinarnych dla dzieci. Wspólnie z naszą wspaniałą ekipą bawimy się z dzieciakami w gotowanie i przez to opowiadamy im, skąd się bierze jedzenie, że jedzenie to piękny pryzmat, przez który możemy patrzeć na świat i uczyć ich biologii, chemii, fizyki, uczyć ich dodawania, uczyć ich marketingu, uczyć ich najróżniejszych rzeczy, a poza tym uczyć ich przede wszystkim umiejętności gotowania, która przydaje się każdego dnia. Teraz pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić warsztaty kulinarne dla dzieciaków. Najpierw wchodzicie na stronę szkolanawidelcu.pl i znajdujecie scenariusz. Czytacie sobie ten scenariusz, który zawsze składa się z dwóch części. Merytorycznej, kiedy opowiadacie dzieciakom historyjkę o jedzeniu, skąd się bierze, jak powstaje, jak smakuje i gdzie jest sens w tym, że słodki lubi kwaśny, a kwaśny lubi ostry, albo jakąkolwiek inną historyjkę o jedzeniu. Jak już przejdziecie przez punkt pierwszy, myjecie z dzieciakami łapy, dajecie im taki oto radosny fartuszek. Hyc, możecie im dać czapeczkę, bo to ma naprawdę duże znaczenie, żeby dzieciaki miały taki feeling, że są w kuchni. A następnie ustawiacie stanowisko, które składa się z desek, nożyków. To mogą być takie nożyki, jeżeli dzieciaki są małe, albo trochę większe, jeżeli dzieciaki są większe. Potrzebujecie trochę ręczników papierowych, trochę produktów, miseczki, tak żeby dzieciaki miały gdzie pracować i hyc, i czas start. Wtedy przygotowujecie bardzo proste danie, ale jedna rzecz ma istotne znaczenie. To żeby każdy miał co robić i żeby każde dziecko było zaangażowane w pracę manualną i miało trochę rzeczy, które przygotuje samo. Warsztaty łącznie, czyli teoretyczna i praktyczna część nie powinny trwać dłużej niż około godziny, ponieważ dzieci tracą koncentrację, tak jak wy w tym momencie. I po tym czasie przygotowujecie pyszne jedzenie, jecie je razem z nimi i cieszycie się tym, że po jednych warsztatach jesteście w stanie przekonać takiego kurdupla, że jedzenie szpinaku naprawdę ma sens, nie tylko zdrowotny, ale również smakowy. Szkolanawidelcu.pl. Do zobaczenia.
Jedzmy sezonowo, czyli to, co jest w sezonie, to, co jest świeże, najlepszej jakości i najzdrowsze. Dwa, rezygnujmy przede wszystkim z produktów wysoko przetworzonych. Przykład serki topione, które naprawdę królują w przedszkolach, jest to zbędny produkt, tak samo parówki. Pieczmy same ciasta, róbmy zdrowe i fajne, świeże słodycze. Wykluczajmy słodkie napoje gotowe, które przedrażają budżet. W to miejsce może iść nawet herbata ze świeżą miętą, z odrobiną miodu i naprawdę dzieci to piją, umieją się do takich napoi przyzwyczaić i cieszy ich też różnorodność. Zimą ciepłe śniadania. Ciepłe śniadania, które tak naprawdę są tanie, ponieważ używamy naszych polskich zbóż, do tego suszonych owoców. Polepsza to jakość żywienia. W przedszkolu dzieci zostają dłużej, bo po prostu mniej chorują, a do tego reperuje to budżet.
Dobra, szanowny pan nie chce, kochani, to jeszcze raz. Uśmiech od ucha do ucha, wszyscy dyplomy w górę! Podstawiamy rogi kolegom, który jest obok nas. Wystawiamy język. 3, 4, ADHD!
Edukacja kulinarna ma fundamentalne znaczenie, dlatego że dziś jesteśmy jednym z najszybciej tyjących społeczeństw w Unii Europejskiej. 10 razy szybciej niż Amerykanie, których dogonimy za niecałą dekadę. I znamy narzędzia, które są w stanie zapobiec olbrzymiemu kryzysowi, między innymi finansowemu, który będzie związany z konsekwencjami zdrowotnymi złego odżywiania. I dziś niestety w naszym kraju nie ma żadnej długofalowej strategii, która byłaby systematycznym działaniem, które wpływałoby na podniesienie jakości odżywiania w Polsce. Dlatego między innymi realizujemy kampanię Szkolne Smaki, w ramach której odwiedzamy 10 miast Polski, rozmawiamy z ponad setką dyrektorów szkół w każdym z miast, a następnie robimy warsztaty dla dzieci i warsztaty dla kadr szkolnych stołówek, bo wierzymy, że przekonując tą masę ludzi, jesteśmy w stanie wywrzeć wpływ na opiniotwórców i zmienić kondycję edukacji kulinarnej w naszym kraju.
Piramidę żywienia, tudzież poprzez ten talerz taki, który jest podzielony na węglowodany, białka i tak dalej, i tak dalej.
Szkolne Smaki to jest taki wyjątkowy projekt, dlatego że po raz pierwszy jeździmy po Polsce. To znaczy jesteśmy w kolejnych miastach, spotykamy się bezpośrednio z ludźmi, rozmawiamy, co można zmienić, jak to zrobić, czy rzeczywiście nic nie można zrobić, a może jednak coś da się nam wspólnie stworzyć. Dajemy konkretne narzędzia, dajemy rozwiązania, pokazujemy przykłady i wspólnie zastanawiamy się, jak wprowadzić zmianę.
Albo przekrojamy w ten sposób na pół.
Ta szkoła powstała z połączenia dwóch szkół.
Oni zepchnęli tą odpowiedzialność jak najniżej, tak na dobrą sprawę na dyrektora. Bardzo ciekawa logika.
Ale na przykład teraz dostałam prykaz od dyrektora, żeby zwabić dzieciaków, musimy po prostu zrobić śmieciowe żarcie.
Zapiekanki, pizzę na kolację, prawda?
Tak. Wczoraj miałam pizzę na obiad, słuchajcie, za tydzień są jakieś kulki ziemniaczane, gyros, no po prostu, żeby zachęcić dzieci.
U nas jest to niemożliwe. U nas jest to niemożliwe.
Gdzie najpierw miałam narzucone od dyrektora, żeby najprostsze nasze polskie przyprawy i typowe polskie jedzenie, no a w tej chwili zmiana decyzji i mam robić śmieciowe jedzenie, żeby zachęcić dzieci, dlatego, że z kolei jeżeli nie będziemy mieli dzieci, to starostwo zamyka stołówkę od września. No i to jest samo.
Jakie jest według Ciebie największe wyzwanie, które stoi przed ludźmi, którzy...
Żeby dzieciaki chciały jeść warzywa, właśnie surówki warzywne, bo faktycznie no, u nas jedzą, ale jak ja tu słyszę, jak większość się wypowiada, no to wcale nie chcą jeść surówek warzywnych, a większość no to hot dogi, no to jakieś tam jeszcze inne pizze. Jak obiad kosztował złotówkę, to jadło 240 dzieci. 240 dzieci w tej chwili.
240 zł, 240 zł wydajecie na dzień na kontyngent dzieci.
A teraz je po podwyżce do 50 groszy, teraz je dzieci 160, 170 do 200.
Ale wiecie co, to jest niesamowite, bo tak naprawdę oni mają wiedzę o tym, jak dobrze gotować. Zobaczcie się życie. Ze szpinakiem. Dobra. I potem jedziemy dalej. Co według Ciebie napawa optymizmem w tym wszystkim?
To, że się zaczyna coś dziać, że zaczynamy chyba wszyscy wspólnie ruszać temat edukacji, poprawy tej edukacji, no i tematów szkolnych. Tak? Na tą chwilę jest to modne, jest bardzo głośno w temacie gotowania w szkołach, poprawy jakości gotowania, więc wszystko jest fajne, piękne, idzie w dobrym kierunku.